W tym roku Polski Taniec 14 lutego w ramach akcji Nazywam się Miliard zwrócił uwagę na problem przemocy wobec dziewcząt i kobiet, ponieważ to wciąż temat tabu w naszym kraju. Wyzwalający taniec do utworu Break the Chain to uliczny happening w ramach akcji One Billion Rising. Dlaczego miliard? Ponieważ co trzecia kobieta na świecie doznaje w swoim życiu przemocy. Jest ich więc w sumie miliard.
To jest akcja zapoczątkowana kilka lat temu przez Eve Ensler, znaną performerkę, artystkę, feministkę, która podróżując po świecie, można powiedzieć, zbierała świadectwa kobiet doznających przemocy. I rozpoczęła taki ruch właśnie protestu, ale pozytywnego protestu związanego z performancem, z tańcem, który ma uświadomić ludzi, że co trzecia kobieta na świecie doświadcza przemocy, że jest nas miliard, że przemoc ma różne postacie, przemoc ekonomiczna i psychiczna, i oczywiście fizyczna, i że już czas coś z tym zrobić.
W świdnickim rynku zatańczyli rodzice z dziećmi, mężczyźni i przede wszystkim kobiety, w sumie około 80 osób. W przygotowanie wydarzenia zaangażowała się Alina Szeptycka, Ewelina Leszko z regionalnego portalu dla kobiet dwieszpilki.pl, a także Katarzyna Twaróg i Małgorzata Szyszka, nauczycielki z pierwszego LO. Świdnica zatańczyła przeciw przemocy kobiet po raz pierwszy w 2014 roku. W tym roku do ogólnoświatowej akcji dołączyła po raz drugi.